W najnowszym serwisie Telewizji Obiektyw między innymi emocje przed drugą turą wyborów prezydenckich. Pierwsza międzynarodowa szkoła powstaje na Podkarpaciu. Prace Salvadora Dalego w Jasielskim Muzeum. Przed nami druga tura wyborów prezydenckich. Zmierzą się w niej Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski. Na Podkarpaciu zwyciężył kandydat popierany przez PiS. Na drugim miejscu znalazł się wspierany przez Koalicję Obywatelską Trzaskowski. Jedynie trzy dziesiąte procent mniej uzyskał Sławomir Mentzen. W czasie kampanii wyborczej Rafał Trzaskowski odwiedził jedynie Rzeszów, Mielec i Stalową Wolę. Karol Nawrocki gościł w dziesięciu miastach w regionie, między innymi w Jaśle, Krośnie i Rzeszowie.
Przyjeżdżam tutaj z wielką radością, przyjeżdżam tutaj po energię. Tym razem przyjechałem także po wielką nadzieję wielu Polaków, że uda nam się zmienić wspólnie Polskę, która jest w momencie i ekonomicznego, i gospodarczego kryzysu, drożyzny, momentu, w którym zbyt wiele płacimy za energię elektryczną. Tą presją wymierzoną w wymiar sprawiedliwości czy w nasze życie społeczne odbija się także na Podkarpaciu. Niedoinwestowane samorządy, samorządowcy, którzy sygnalizują mi, że coś się zmieniło na gorsze.
Zamiast kandydata na prezydenta to politycy Koalicji Obywatelskiej pojawili się w naszym województwie, by zachęcać do głosowania na Rafała Trzaskowskiego. Nie odpowiedzieli jednak na pytanie, czy ich kandydat będzie tu bardziej obecny przed drugą turą wyborów.
Ja jestem przekonany, że, że też to nie jest koniec. Oczywiście, że Podkarpacie będzie przygotowywane, jest intensywny plan, który będzie przygotowywany. Oczywiście w tej chwili o szczegółach nie możemy mówić. Po ogłoszeniu wyników osiemnastego maja kolejny najważniejszy etap i ufam, że Rafał Trzaskowski będzie w całej Polsce, szczególnie na Podkarpaciu.
Na ten moment nie zapowiada się również, by Karol Nawrocki ponownie zamierzał odwiedzić Podkarpacie. Mieszkańcy różnią się w sprawie możliwego rozstrzygnięcia drugiej tury wyborów.
Będziemy głosować na Rafała, tak. To jest mój kandydat od początku, także że bardzo go szanuję. To jest facet wykształcony, inteligentny, no, no bardzo, bardzo mi się podoba, wizualnie też.
Inteligencja, doświadczenie, podejście do ludzi. Nie ma takiego drugiego, niestety. <laughs> Będę głosował na niego.
No, tylko Karol Nawrocki. No innego wyjścia nie widzę. Jest przyszłość, może nie moja, ale wasza. Najbardziej się boję o dzieci i moich wnuków, żeby miały dobrą i godziwą przyszłość.
Druga tura głosowania w wyborach na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej zostanie przeprowadzona w dniu pierwszego czerwca.
W Rzeszowie powstanie pierwsza międzynarodowa szkoła podstawowa z brytyjskim systemem nauczania. Pierwsi uczniowie będą mogli korzystać z oferty placówki od września dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Od pierwszego września przyszłego roku w Rzeszowie będzie działała szkoła międzynarodowa. Będzie to pierwsza prawdziwa, stuprocentowa szkoła międzynarodowa. A dlaczego ona powstaje w Rzeszowie? Dlatego, że od trzech lat Rzeszów jest miastem międzynarodowym. Zmieniło się jego znaczenie. Mamy tutaj mnóstwo osób z zagranicy.
Stworzenie międzynarodowej szkoły to odpowiedź na potrzeby zarówno mieszkańców Rzeszowa, jak i pracowników firm międzynarodowych, którzy pracują w okolicy stolicy Podkarpacia. Sytuacja geopolityczna sprawiła, że miasto z roku na rok staje się coraz bardziej międzynarodowe.
Mamy tutaj mnóstwo firm z całego świata i pracownicy tych firm, ale także mieszkańcy Rzeszowa potrzebują, aby ich dzieci kształciły się po angielsku i ścieżką często brytyjską właśnie nauczania. Dlatego otwieramy właśnie tę szkołę. Za tę szkołę będzie odpowiedzialna pani Magdalena Dobrzyńska-Frasyniuk. To jest osoba, która taką szkołę prowadzi od piętnastu lat we Wrocławiu. Jest właściwie ekspertką, jeżeli chodzi o szkoły międzynarodowe.
Założyciele planują w przyszłości otwarcie przedszkola oraz rozszerzenie oferty o klasy licealne, co pozwoli uczniom kontynuować naukę w międzynarodowym systemie aż do matury.
To na początku będzie szkoła podstawowa od jeden do osiem, a w przyszłości będzie tam także liceum. Szkoła będzie mieszka-, mieściła się przy ulicy Langiewicza dwa w Rzeszowie, w części zespołu szkół numer trzy.
W maju mieszkaniec Jarosławia wtargnął do lokalnej lodziarni z założoną na twarzy odzieżą z wyciętymi otworami na oczy. Uzbrojony w pałkę teleskopową groził ekspedientce. Ukradł kasę fiskalną i zaczął uciekać.
Mężczyzna zamaskowany, miał zakrytą twarz, wszedł do lodziarni, miał w ręku pałkę teleskopową, zagroził ekspedientce użyciem tej pałki i ukradł kasę fiskalną, po czym uciekł z tej lodziarni. Został ujęty początkowo przez świadków, przez osoby postronne, natomiast udało mu się oswobodzić i oddalił się, ta kasa przez tych świadków została odzyskana.
Sprawca napadu zdołał się wymknąć. Zbiegł w nieznanym kierunku.
Do tej sprawy zaangażowani byli policjanci z jarosławskiej komendy. Podjęli takie intensywne czynności, między innymi rozpytali świadków, też zabezpieczyli monitoring i to też było kluczowe dla wykrycia tej sprawy. Ustalili, kto może być odpowiedzialny za to przestępstwo. Okazało się, że to trzydziestoletni mieszkaniec Jarosławia. Policjanci mieli również informację, że mężczyzna może próbować opuścić nasz kraj. We współpracy z policjantami z Komendy Wojewódzkiej doszło do tego zatrzymania na bramkach przed wjazdem do Krakowa na autostradzie. Mężczyzna został aresztowany na trzy miesiące.
Zebrane przez śledczych materiały dowodowe pozwoliły na przedstawienie mu zarzutów za rozbój w warunkach recydywy.
piętnastego maja w inkubatorze przedsiębiorczości Krosno z przedsiębiorcami spotkał się wiceminister rozwoju i technologii Michał Jaros. Tematem były aktualne prace nad deregulacją przepisów dotyczących prowadzenia działalności gospodarczej.
Chciałem, chciałem porozmawiać też z przedsiębiorcami o ich wyzwaniach, o tym, co jest dla nich istotne. Ministerstwo Rozwoju i Technologii przygotowało pierwszy pakiet deregulacyjny. To jest nasz duży pakiet, między innymi zawierający takie rozwiązania, które mają służyć przedsiębiorcom, między innymi taka zasada one in, one out i żadna, żadna więcej zmiana. Jeżeli ma się pojawić jakakolwiek zmiana w danym obszarze, to musi przynajmniej jedna wypaść, więc żeby ta, żeby regulacja nie przytłoczyła przedsiębiorców.
Wiceminister przekazał, że przygotowywany jest kolejny pakiet, który powstaje przy współpracy ze środowiskami przedsiębiorców i zespołem do spraw deregulacji, który zgłosił już ponad dwieście propozycji zmian.
Następny pakiet deregulacyjny przygotowuje Ministerstwo Rozwoju i Technologii. To ta symplifikacja prawa, upraszczanie prawa jest też ważne. My jesteśmy otwarci też na postulaty strony społecznej, stąd inicjatywa pana Rafała Brzoski i inicjatywa Sprawdzamy. Ja też uczestniczę w zespole tym do spraw deregulacji. Już ponad dwieście propozycji zostało zgłoszonych przez ten zespół. Zakładam, że będzie ich więcej niż trzysta.
Michał Jaros tłumaczył, że celem deregulacji jest pomóc zarówno tym, którzy prowadzą działalność gospodarczą, jak i tym zaangażowanym w duże przedsiębiorstwa.
Deregulacja, szanowni państwo, dotyczy wielu branż, wielu przedsiębiorców, przedsiębiorstw, ale też dotyczy każdego z nas i każdej z nas, ze względu na to, że te zmiany w, po-, w polskim prawie no, często po prostu uprzykrzają nam życie. W związku z tym ta deregulacja musi postępować nie tylko w Polsce, ale również w Unii Europejskiej. To te zmiany powinny być bardzo potrzebne polskiemu biznesowi, ale wiele z nich trzeba zrobić na poziomie europejskim.
Wiceminister resortu zapowiedział też kontynuowanie starań o obniżenie składki zdrowotnej obowiązującej samozatrudnionych. Teren szkoły podstawowej w Jedliczu stał się areną zmagań młodych pasjonatów bezpieczeństwa ruchu drogowego. Odbył się tam etap wojewódzki ogólnopolskiego turnieju bezpieczeństwa w ruchu drogowym. W wydarzeniu wzięli udział uczniowie szkół podstawowych i ponadpodstawowych.
Stawiamy na bezpieczeństwo wśród dzieci i młodzieży, stawiamy na edukację, dlatego na ten finał właśnie w Jedliczu tworzymy tutaj dobre warunki i, no i chcemy działać. osiemnaście grup razy, razy sześć, więc można to sobie łatwo policzyć, ale nie o liczby tutaj chodzi. Chodzi o całą ideę. Cały czas widzimy i obserwujemy zatrważające statystyki policyjne, jeżeli chodzi o wypadki drogowe, także z udziałem dzieci i młodzieży. No i chcemy na to uczulać.
Wydarzenie miało na celu wyłonienie najlepszych drużyn, które zmierzą się w finale ogólnopolskim. To też promocja edukacji z zakresu bezpieczeństwa na drodze.
Finał wojewódzki, zresztą tak jak finały też krajowe, e, opiera się na testach z przepisów ruchu drogowego. Potem jest e, Umiejętność jazdy rowerem na miasteczku ruchu drogowego, tor przeszkód i pierwsza pomoc. W momencie, kiedy nauczymy tych najmłodszych uczestników ruchu drogowego poprawnych zachowań, przestrzegania przepisów, to te bezpieczeństwo w późniejszych latach będzie na pewno większe i nie będzie zdarzeń na drogach, bo o to nam chodzi. Zawsze stawiam przykład krajów norweskich, gdzie bardzo jest nastawione na to, żeby edukować tą młodzież, żeby ta młodzież była wyedukowana. I tam osiemnastoletni człowiek przystępujący do egzaminu z prawa jazdy, on już te przepisy zna. I to powinniśmy robić tu w Polsce, czyli ta edukacja dla bezpieczeństwa właśnie w szkołach, w szkołach podstawowych, ale też już w przedszkolach powinna być bardziej rozbudowana, bardziej nagłośniona i przy, powinniśmy tą wiedzę już wpajać w myśl hasła, czym Jasiu się nauczy, tym Jan będzie umiał.
Turniej Bezpieczeństwo Ruchu Drogowego ma wieloletnią tradycję i służy podnoszeniu świadomości oraz umiejętności młodych uczestników ruchu drogowego. sześćdziesiąt oryginalnych grafik i rzeźb Salvadora Dalego prezentowanych jest na wystawie w Muzeum Regionalnym w Jaśle. Dzieła jednego z najsłynniejszych malarzy dwudziestego wieku pochodzą od prywatnych kolekcjonerów z Rzeszowa, Krakowa i Warszawy.
Do dziesiątego czerwca można podziwiać zebrane tutaj na tej ekspozycji obiekty. Warto dodać, że jest to całkiem spora wystawa, jest sześćdziesiąt obiektów, głównie są to grafiki, ale mamy również rzeźby, mamy piękny komplet biżuterii z osiemnastokaratowego złota, a takim wyjątkowym uzupełnieniem, a właściwie mamy takie dwa wyjątkowe uzupełnienia, bo z jednej strony jest to krót, krótkometrażowy film, który Salvador Dali zrobił razem z Waltem Disneyem. I tak z przymrużeniem oka jest fajny kącik z dużym zdjęciem mistrza i kanapą w kształcie ust, która przyciąga uwagę i jest fantastycznym miejscem do zrobienia pamiątkowego zdjęcia.
Na wystawie zaprezentowany jest cykl Mitologia, a także grafiki z limitowanych edycji pochodzących z lat tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego, wśród których znajdują się między innymi bardzo rzadkie na rynku prace jak Dziecko konika polnego z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego.
Są tutaj rzeczywiście perełki, które rzadko podziwiać można na takich ekspozycjach w Polsce. No choćby rzeźby, które rzadko trafiają się na wystawach, ale również wśród grafik są ciekawe rzeczy. Jest na przykład cykl Mitologia, kompletny cykl Mitologia. Zdarzają się na ekspozycjach pojedyncze grafiki. Nam udało się zebrać kompletny cykl.
Mieszkańcy Jasła chętnie zwiedzają ekspozycję. Lokalne muzea nieczęsto mogą sobie pozwolić na pokazywanie tak wielkich nazwisk jak Salvador Dali.
To jest naprawdę niezwykłe, że mamy przyjemność gościć w Jaśle dzieła tak niesamowitego artysty, jakim był Dali. Ja myślę, że dla wszystkich miłośników sztuki jest to niesamowita okazja do tego, żeby y, nakarmić nie tylko swoje oczy wyjątkowym pięknem, ale przede wszystkim duszę.